ביום ראשון הם חוזרים לשוודיה. אני לא, אני נשאר, כי אני ישראלי בעשייה.
Every part of my identity is home here. My Jewish identity, my gay identity.
No ja uważam, że to jest cmentarz i bomba antysemityzmu. Ja się nie zajmuję w ogóle ocieplaniem wizerunku Polski. To jest przeklęte miejsce, nie do życia. Ja od podstawówki się nie czuję jednym z was. Nie chciałbym być tym, wiesz, Jankielem w Polsce, nie? Ta rola mi nie odpowiada i to jest trochę rola, jaką polscy Żydzi często na siebie biorą. Takiego właśnie Żyda na weselu.